Witam serdecznie na kanale Fundacji Słowiańskie Powroty. Szanowni Państwo, w dzisiejszym filmie chcę Wam po powiedzieć, po prostu po powiedzieć, jak ja robię, zabezpieczam puszki czy słoiki, które wędrują później do ziemi, jako po prostu zapasy żywności. Yy, także chcę Wam, Szanowni Państwo, pokazać, jak zrobić te puszki, jak ich zabezpieczyć odpowiednio, żeby nam poleżały pięć dziesięć lat, gdyż jedynym ich rywalem jest rdza. Nie data ważności, bo taka puszka, my akurat Weki Prepersa dzisiaj będziemy ładać, taka puszka będzie, jest trwała dopóty, dopóki po prostu nie przeżre jej rdza. I teraz co my tu robimy? Nie chcę tu dzisiaj przeciągać, chcę powiedzieć, żeby to było zrozumiałe, jak ja to robię, jak my zakopujemy, chowamy i tak dalej, zabezpieczamy tą naszą żywność. Czy są to słoiki, czy są to puszki, jak już wcześniej wspomniałem. Mamy tu akurat taką beczkę na potrzeby filmowe, będziemy ją zakopywać też i, szanowni Państwo, co robimy? Bierzemy przede wszystkim, ja mam tutaj, o, tutaj kamera pokaże, jest już wyłożony spód w tej naszej puszce, tu koty nam się z tyłu ganiają. Zbliża się chyba marzec yy, i po prostu co robimy? Bierzemy, wykładamy sobie tak, nie? Bierzemy po prostu te puszki, kolejną warstwę. Co robimy? Bierzemy, tutaj mamy akurat pędzelek, olej, może to być zwykły olej, najtańszy, gdyż nie marnujmy. Maczamy ten pędzelek, niezbyt dużo, niezbyt dużo tego, trzeba go wycisnąć. I co robimy następnie? Przesmarowujemy sobie tutaj górną nefralgiczną i oczywiście dolną spodnią. Tu ten kant i ten cały, cały po prostu ten. I już mamy to zabezpieczoną, tą naszą puszkę i układamy to w beczki. Ja nie będę tu wszystkich smarował, po prostu chcę pokazać, jak to zrobić i kładziemy sobie, kładziemy sobie, raz, dwa, kładziemy sobie całą warstwę, uzupełnimy. O, ładnie nam tu w tej beczce wchodzi, siedem na warstwę. Jak widać, bardzo ładnie nam to wyszło. I co robimy? Przekładamy, bierzemy sobie kolejną tekturkę, tak jak my to robimy, i przekładamy. Tu mamy docięte, najlepiej sobie dociąć pod wymiar. Mamy kolejną warstwę i po prostu wkładamy, wkładamy kolejną warstwę do tej naszej beczki. O kurde, za szybko, za szybko, ale nie chcę tu przeciągać. Wkładamy kolejną warstwę i robimy tak. O, tu akurat weszło też siedem. I robimy tak i znowu przekładamy, smarujemy oczywiście wszystkie te nasze puszki. Mamy kolejną tekturkę, mamy kolejną warstwę. Także robimy tak zarówno ze słoikami, jak i z puszkami, gdyż w słoiku też jest metalowo-nefralgiczna ta nasza zakrętka. Także <clears throat> co I tak sobie układamy do pełna, do pełna, tylko musimy o tym pamiętać, szanowni Państwo, żeby temperatura tych konserw, zostawić ich trzeba przed zakopaniem, tak jak jest dzisiaj na dworze, jest teraz około dwóch do trzech stopni na plusie, to zostawiliśmy ich na noc, żeby się temperatura powietrza, która jest i panuje na dworze, wyrównała się z temperaturą puszki, czyli wtedy po włożeniu do tej beczki, jeżeli jesteśmy w terenie, nie będzie się wytwarzać nam już pierwsza, bo jakbyśmy ich zostawili w cieple, to oczywiście będzie nam się wytwarzać pierwsza, ta tak zwana, no jakby to para, czyli będą już mokre. Musimy to wyrównać, tą temperaturę do temperatury, która istnieje na dworze. I tak sobie układamy, i tak sobie układamy. Ale co robimy, żeby zabezpieczyć ją dodatkowo przed wilgocią, jak ją już zakopiemy, gdyż może się różnica temperatur, która jest panuje, yy, może po prostu wystąpić gdzieś tam skraplanie u góry i zepsuć nam tą górną część. Także my jak już to ułożymy, ułożymy do pełna, to co robimy? Po prostu albo bierzemy taką tekturkę, ja mam tutaj akurat na górze, wkładam to wtedy na samą górę, wkładamy i co możemy po prostu, żeby zabezpieczyć to przed tą wilgocią, żeby nam się nie, ewentualnie, jeżeli się nawet wytworzy, to żeby ją pochłonęło i żeby to wszystko nam po prostu się przechowało. Mamy, my bierzemy, akurat mamy tutaj ryż. Może to być ryż, ten jest akurat z dziurkami w torebeczkach, może to być też ryż luzem przesypany w jakieś woreczki lniane. I wrzucamy na sam wierzch ten ryż, gdyż on po prostu pochłonie nam ewentualnie powstałą wilgoć i zapobiegnie zepsuciu się tych puszek, ewentualnie denek od słoików. I co robimy? I ten ryż tak układamy, układamy i co następnie? Oczywiście zamykamy. Zamykamy później to. Najlepsze są zakręcane. My mamy tutaj akurat taką beczkę. Zamykamy ją i następnie co robimy? Bierzemy worek. Albo worek czarny, albo jakikolwiek. Może być taki od śmieci. Zakładamy od dołu na tą beczkę i dodatkowo, ja tu teraz nie będę zatkał, i dodatkowo drugi zakładamy na wierzch. Po prostu zaciągamy tu, nie robimy, nie dziurawimy go, gdyż to może się tu... Zakładamy to w ten sposób, wstawiamy to, wstawiamy to w tą naszą wykopaną jamę, że tak się wyrażę. I co jeszcze mogę powiedzieć? Najlepiej jakby wykopać, żeby to nie przemarzało. Przemarzalność minimum pół metra ma być niżej niż ta po prostu, niż teren gruntu. Najlepiej polecam siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów, wtedy nam to zabezpieczy. I zasypujemy. Najlepiej, jeżeli robimy to na posesji, szanowni państwo, to wykopać gdzieś, gdzie są jakieś zadaszenia, ale jeżeli już musimy to zrobić w gruncie, tak jak my dużo beczek robimy w gruncie, czyli w otwartym terenie, czy to jest las, to po prostu Musimy znaleźć takie miejsce, żeby nie było tych naszych spadków terenu, żeby się przypadkiem gdzieś tam nie tworzyły kałuże w tym miejscu, gdzie my te beczki zakopaliśmy, czyli też rozpoznanie terenu musimy zrobić. Jeżeli robimy to w lesie, najlepiej polecam wykopać pod świerkami czy gdzieś, gdyż to jest dodatkowa parasolka na jakimś wzgórzu, ewentualnie zboczu i wtedy nam będzie się to przechowywać wiele lat. Ale jak już po prostu <clears throat> tytuł mówi, w drugiej części chciałem Państwu pokazać, jak jeszcze zabezpieczamy mąkę. Ja sobie tutaj przeczę. Jak zabezpieczamy mąkę, aczkolwiek nie do zakopania ta jest, bo to jest na bieżące potrzeby, ale żeby nie dostały się te mole, niepożądane mole. Co do niej po prostu my robimy? Mamy tu akurat takie beczki, dostajemy ich w prezencie. Także wykorzystujemy wszystko, co można wykorzystać. Mamy tutaj mąkę orkiszową, my akurat dwadzieścia kilogramów, cztery woreczki po pięć kilogramów jest włożone, ale żeby nam się nie dostały te mole, co my tu wkładamy, szanowni państwo? Jest tu otwarta torebeczka, nic innego jak liść laurowy. Mol tego nienawidzi, nienawidzi zapachu liścia laurowego. Co jeszcze, szanowni państwo? Lawenda. O, tu pokażę. Jest to kwiat lawendy. Zarówno jak liścia laurowego, tak tego, tej naszej lawendy też nienawidzi. Ale my dajemy jeszcze jeden po prostu składnik. Ach, uciekają mi tu, nie mogę ich złapać. Nic innego jak kasztany. Mol, po prostu zapach kasztanów jest, najbardziej nie lubi zapachu kasztanów, liścia laurowego i tej lawendy. I to nam po prostu pozwala zabezpieczyć, żeby nam się tu nic nie dostało. Gdyż tam wiadomo, ta beczka jest szczelna, ale jak zapomnimy, czasami gdzieś się pójdzie po mąkę do pieczenia chleba, nie zamkniemy tego dekla, mogą się tam nam władować. I tak się zabezpieczamy. Na pewno nie wejdą tu nam i nie narobią szkód. Także cóż mogę powiedzieć, szanowni państwo, róbcie zapasy, gdyż czasy są jakie są. Nie możemy się oglądać na ten nasz po prostu polskojęzyczny rząd, gdyż on nam tylko zapewnił ten ryż, żeby pochłonął wilgoć, czyli parę misek tego ryżu włożyliśmy, żeby zabezpieczyć żywność, którą <clears throat> po prostu, która nam będzie ratować życie. Także czyńcie zapasy. Jeżeli byście coś potrzebowali, to po prostu zapraszam do sklepu. Link będzie pod filmem na w w w kropka potęga słowian kropka p l. Dziękuję serdecznie.